Chodzi o Twoje dziecko? Nastąpiły jakieś komplikacje? Tak. Coś się stało. Musisz się czegoś dowiedzieć o moim synu. Wszystko wyjaśniłam, doktor Karon. Zespół operacyjny czeka. Powiedzcie mi, o co chodzi? Dziecko Nika urodziło się z wadą genetyczną. Upośledzeniem odporności. Jest praktycznie pozbawiony systemu odpornościowego. Najmniejsza infekcja może je zabić. Tak mi przykro. Da się to jakoś wyleczyć? Potrzebny jest przeszczep szpiku. Od jednego z biologicznych rodziców. To chyba dobra wiadomość? Bardzo dobra. Nie powinniście być teraz zdawczynią jajeczka? Co to ma wspólnego ze mną? Bardzo dużo, wszystko stało się coś niespodziewanego. Co? Musimy zrobić dziecku przeszczep szpiku. Nikt nie może być dawcą, więc pozostaje tylko biologiczna matka. Dawczyni jajeczka. Znajdźcie ją. Znaleźliśmy. To świetnie. Ale co to ma wspólnego ze mną? Pamiętasz, jak tu przyjechałaś na badanie płodności? Dlaczego o tym mówisz? Pozwól mi wyjaśnić. Co? Kiedy zbadali twoje jajeczka, uświadomiłaś sobie, że nie zostaną wykorzystane. Pamiętasz, co ci wtedy powiedziałam? O czym? Zaproponowałam, żeby je przeznaczyć na badania naukowe. Stwierdziłaś, że inne kobiety tak robią, ale wciąż nie rozumiem, o co chodzi. Była się zarejestrowana w komputerze jako pani Marone. Kazałam to zmienić. Jajeczka dawczyni, którą wybrali Niki Taylor. Też były podpisane marony. W dniu zapłodnienia Taylor byłam tu tylko ja, a także laborant, który wcześniej robił twoje badania. Kiedy go poprosiłam o jajeczka dla pani marony, chyba pomyślał, że to ja jestem dawczynią? Nikt nie chciał, żeby tak się stało. Dziecko Taylor jest moje?